Cześć! Dzisiaj Audi A3 wersja sedan. Jak takimi autami się interesujecie, to zapewne wiecie, że większość Audi z Ameryki nie jest to dla mnie absolutnie żaden problem. Macie dużo filmów wytłumaczonych, o co tutaj w tym wszystkim chodzi. No i spójrzcie, miałem tutaj ciężkie zadanie, szczerze powiedziawszy, pół niedzieli nad tym siedziałem, bo znaleźliśmy kilka egzemplarzy, tak naprawdę 20 kilka sztuk było w Polsce w naszych wymaganiach. Tutaj musieliśmy delikatnie podnieść budżet. Jedno z samochodów, które też macie opisane u mnie na Facebooku, do czego zapraszam, było czterokrotnie rozwalone już w Ameryce. Serio. Były dwie szkody całkowite. Jest to pierwsza taka sytuacja, pierwsza moja taka sytuacja, z czym się tak spotkałem, żeby tak to było. Nigdy wcześniej, jak się zajmuję z weryfikacjami, nie miałem do czynienia z taką właśnie sytuacją. Tutaj ten samochód w Ameryce był uszkodzony dwukrotnie. Raz było to trochę większe, wtedy zjechało auto do Polski, no i raz mniejsze. I co było naprawione w samochodzie? No, trzy felgi mamy uszkodzone, to oczywiście wiemy. I tak, był lakierowany ten błotnik, jest zrobiony idealnie pod czujnik, ale wiem, że jest lakierowany. Jest to dalej oryginał Audi. Jak się przyjrzymy, to tutaj jest ślad, że jest niedopolerowane, no i nie ma też na nim ocynku. Był robiony przód, są oczywiście zrobione lampy na wersję europejską, tutaj naszą polską, także możemy się po prostu tym poruszać. Lakierowana maska i tutaj za czasów, gdy ono zjechało do Polski od aktualnego sprzedawcy, był robiony ten przód, tu tam jest znaczek Quattro, oczywiście auto w Quattro nie jest, tak to zostało po prostu złożone i był lakierowany ten błotnik. Bardzo ładna robota, to jest za tym drugim uszkodzeniem, a za pierwszym także były robione te drzwi. Dosyć ładna amerykańska robota, ale jak się przypatrzymy, tutaj mamy morkę na lakierze. Bardzo, bardzo fajny samochód. Ja też się bardzo cieszę, ponieważ udało się kupić samochód za pierwszym podejściem. Zajęło mi bardzo dużo czasu wyszukanie tego samochodu pod to zlecenie. Naprawdę bardzo dużo czasu. Rzadko kiedy tyle poświęcam. No ale podkreślam jeszcze raz, opłacało się. Spójrzcie, jakie mamy ładne wnętrze. Samochód ma nieco ponad 120 tysięcy kilometrów przebiegu. Oczywiście jest dokładnie 122. Jest to wszystko potwierdzone i ze sterowników, czy to z raportów. No i co? Nie bójcie się samochodów z Ameryki, trzeba je sprawdzić. Natomiast wstępne takie sprawdzenie, czy po auto warto jechać, jest naprawdę bardzo przyjemne, gdy samochód jest z Ameryki. Jest to już moje któreś auto kupione z Ameryki. Przepraszam za tutaj słownictwo, ja wiecie, że ja nagrywam nie z kartki, ja mówię to, co mi ślina na język przyniesie. Też od 3 godzin nie piłem ani łyka wody, jest gorąco. No i co? Od spodu będzie kolejny filmik, bo był nagrany w innej orientacji telefonu, więc nie będę tutaj robił takiego wam brudu. A was co? Zapraszam do weryfikacji, bo możemy kupić naprawdę bardzo fajny samochód. Taka ciekawostka, są nowe opony, jeżeli chodzi o stan, natomiast są to leżaki magazynowe. Z przodu są nowe tarcze i klocki. Z tyłu mamy bardzo fajne hamulce, jeszcze spokojnie do jazdy. Tarcza jest oryginalna, klocka, na oko zostało jakieś 30-40%. Jeszcze może wejdziemy sobie do bagażnika. Szybki myk.
Który wygląda bardzo fajnie. Tutaj tak samo. Mamy też nawet tą siateczkę. No powiem szczerze, bardzo się cieszę, bo lubię takie sytuacje, gdy po prostu jedziemy, ach, nie zamknę tego jedną ręką, bo się skupiam na telefonie. Gdy za pierwszym podejściem po prostu samochód zmienia właściciela, wtedy wszyscy jesteśmy zadowoleni. Moi klienci, myślę, że sprzedawcy, no i przede wszystkim ja. Trzymajcie się.